Rihanna i ASAP Rocky nazwali synka liderze grupy Wu Tang Clan. Od momentu urodzenia dziecka Rihanna nieoczekiwanie zniknęła z mediów i wycofała się z życia publicznego. Dopiero jakiś czas temu piosenkarka zdecydowała się podzielić ze światem zdjęciami swojej pociechy w niedawnej sesji okladkowej dla magazynu Vogue. Od tamtej pory chętnie też udostępnia zdjęcia malca w social mediach. Mimo wszystko Barbadoska i jej mąż ASAP Rocky do dziś oficjalnie nie ujawnili jego imienia i starali się utrzymać wszystko w tajemnicy. Teraz, niemal rok po narodzinach syna słynnych muzyków, dziennikarze dotarli do aktu urodzenia. Brytyjski tabloid Daily Mail podaje, że pierwsze dziecko jednej z najsłynniejszych par amerykańskiego show biznesu nazywa się Atelston Mayers. Jego imię pochodzi od członka kultowej formacji Wu Tang Clan. Malarza swoje drugie imię dzieli ze swoim tatusiem. Jak dotąd fani spekulowali, że pociecha Barbadoski i Amerykanina może mieć na imię Noah. Sam Rocky zasugerował wcześniej, że para nazwie swoje dziecko Pharrell, również po słynnym producencie i muzyku Pharrellu Williamsie. Rodzina Rockiego ma bowiem tradycję nazywania dzieci imionami hip-hopowych twórców. Prawdziwe nazwisko męża Rihanny to Rakim Athelston Mayers i również zostało nadane na cześć legendarnego rapera Rakima. Po dość długiej nieobecności w mediach, jakiś czas temu Rihanna zaskoczyła swoich fanów informacja o tym, że wystąpi podczas finalu Ligi Futbolowej NFL, legendarnego Super Bowl. Chwilę wcześniej Barbadoska wypuściła pierwszy od 6 lat singiel Lift Me Up, posłuchaj. Promujący film Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu. Wielbiciele talentu Barbadoski zinterpretowali to jako zapowiedź powrotu do koncertowania i nagrywania w studiu materiału na nowy album. Niestety okazało się, że na to przyjdzie im jeszcze poczekać. W trakcie występu na Halftime Show podczas Super Bowl 2023 piosenkarka zszokowała publikę i podzieliła się radosna nowina. Zgromadzeni na State Farm Stadium w Glendale w Arizonie kibice ujrzeli bowiem ciazowy brzuszek popularnej wokalistki. Oznacza to niestety, że Rihanna znów zniknie na jakiś czas ze sceny, by zająć się swoja rodzina. Sam występ nie został przyjęty zbyt dobrze. Bowiem 35-latka śpiewała z playbacku, czym ściągnęła na siebie falę krytyki.